Czy pamiętasz, panie Boże, nad wołyniem łunę krwawą, i ten krzyk z płonącej chaty mordowanych przez sąsiadów, Chyba byłeś w tamtej porze, gdzieś po innej stronie świata? Bo byś pewnie się zasmucił, i przystanął, i zapłakał. Słyszałeś, modłe panie, oczy ojca, czy pamiętasz, gdy hańbili córkę jego, banderowcy jak zwierzęta? On na drzwiach ukrzyżowany błagał: zmiłuj się nad nami. Zlitowali się oprawcy, skuli oczy bagnetami. Widziałeś, Ojcze Święty, patrząc z góry przez firmament Dzieci śliczne jak aniołki, na sztachety powbijane. Kto je teraz poprowadzi na spotkanie z Tobą, Boże? One przecież takie małe, Spłądzą same w tych przestworzach. Wspamiętasz, panie świata, męczenników tych z Wołynia Umierali z myślą o tej, która nigdy nie zaginie. Polska o nich zapomniała, rozpłynęła się w oddali. Czasem drżąca ręka starca świeczkę jeszcze tu zapali. Porastają chwastem zgliszcza, groby toną w bujnej trawie, Jutro już nie będzie komu Świeczki za nich tu postawić.